Cześć dziewczyny, mam na imię Magda.
A ja Monika.
Wszystkie sukienki, które dzisiaj zaprezentujemy, znajdziecie na www.laversa.pl oraz w butiku stacjonarnym przy ulicy Bolesławieckiej 1 we Wrocławiu.
Kochane, dzisiaj chcemy Wam przedstawić nasze najnowsze modele i w wersji mniejszych rozmiarów, i w wersji plus size. Jak dobrze znacie sukienkę, którą ostatnio zaprezentowałyśmy na zdjęciach i filmikach, ja mam na sobie model Powana. Występuje od rozmiaru 36 do rozmiaru 40. Również jeszcze występuje w kolorze takiego brudnego różu beżu, też cudeńko. Długość jest taka 7/8, piękny dekolt, tutaj falbany, ale jest taki styl a la hiszpański właśnie, teraz moda jest na styl boho. Tutaj w pasie dodatkowo macie szarfę do tej sukienki, dół falbanką wykończony, naprawdę cudowny model. Polecamy go serdecznie dla panny młodej na przebranie, czy też gości weselnych. Właśnie teraz jest moda na te takie wesela właśnie boho, więc to jest idealna propozycja. Koniecznie sprawdźcie na naszej stronie internetowej.
Dziewczyny, ja mam na sobie sukienkę Isna, która występuje od rozmiaru 44 do rozmiaru aż 54. Model przede wszystkim z takiego bardzo lekkiego, przewiewnego materiału, który pięknie połyskuje. Ja mam na sobie akurat kolor chabrowy, ale występuje też w dwóch odcieniach. I jest to taka panterka w kolorze szarego ze złotym oraz kolor szampański. Na pewno jest to model, który myślę, że wykorzystacie na wiele okazji.
No i przede wszystkim wygodna, to jest bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o sukienkę okolicznościową. Kochane, serdecznie Was zapraszamy do naszego stacjonarnego sklepu przy ulicy Bolesławieckiej 1 we Wrocławiu, gdzie znajdziecie o wiele więcej propozycji. Pamiętajcie, że my tylko z Madzią pokazujemy Wam taką część tego, co mamy. I oczywiście na www.laversa.pl znajdziecie wszystkie te cudeńka. Pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć!